Cześć siemanko, tutaj ja Alexa. Nagrywam to drugi raz. Tak i je, że no...
Ashley.
Że no...
<laughs> Że mną, tak. Ja nie żebram. <laughs>
No żebra.
Nie żebram. Najwyżej do ciebie o pozdro.
Ym, tak, nagrywamy to drugi raz, dlatego że...
X D. Że lubimy.
<laughs> nie. Czemu ty zawsze, bo lubimy, bo, bo lubię, bo lubisz.
Ja się przebrałam.
Ja nie lubię może, ja będę bałwanem. Dobra. Może tą suknię założę?
A to za diaksy.
No chyba ile ja mam diaksów?
osiemdziesiąt. <laughs> Ech, sobie zmienię animkę pięknie.
Dobra. Kolory. Będzie jasna, co nie?
Ale mi się mój look podoba.
Znalazłam. Ok, ona, ja ją pozdrowiłam, ona nie mogła znaleźć mojego kanału.
Jak?
E, ja nie lubię, jak ktoś <laughs> mnie ogląda, tak powiem. <laughs> Mądra jestem.
Ej, patrz.
Ale chodzi mi o to... E,
Co? Czemu ona napisała, że gra z psem? Co to tu chodzi? A z Tofikiem pewnie.
no... Widziałaś jej psa?
No.
Słodzia.
No, jaki mały.
No... Jak byłam u niej, to on, on mi tak biegał.
Dobra, nie o tym teraz gadać.
Jak byłam jeszcze z Mają, to ten, to on tak właśnie <laughs> bawiliśmy się belka.
Dobrze, trudno. To nie teraz o tym gadanie.
Nie słuchasz mnie, nie.
A. Nie, ej, ale moje włosy mi się tak podobają teraz.
Dobra, zobaczę z tymi włosami. Ja chcę wydać tylko diaksy na ten look.
Jezu. Aha, ona mi napisała, że gra z Tofikiem. No nie do jakiejś podróbki Lady Prady pisać, tylko do Madzi.
No.
Fajnie.
No. O kurde, bo ja czekaj.
Prawie jej laptop spadł.
No.
Okej.
Ale ty <laughs> oczy dziwnie wyglądają. Jakie ty sobie oczy kupiłaś? Jakie ty masz?
Kocie.
Ale które to są?
Czekaj, bo one są za sto pięćdziesiąt. Tanie, ale ładne. Te.
O mój Boże!
Bo nie mogę? Ej, patrz, później będę, jak sobie kupię V I P a, to sobie ten zrobię, o. Będę mieć V I P a, tak.
Tak, my takie fejmy.
No. Czekaj, albo tak. Czekaj. Czekaj.
Ja nie rozumiem takich ludzi, co mają czarne jak Popek.
Albo tak. Ale mi się podoba.
No to zmień usta.
No.
Dostałam prezent. Później otworzę i bardzo, bardzo dziękuję za prezent.
A, i zapomniałam, mam nowy hashtag do powiedzenia, mam coś, czyli hashtag A X, czyli e, A jak Alexa, X no to mam w środku, no to niech będzie ten X, bo A, E, A, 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 L nie, pas, nie pasuje.
No a, a, a już jest. Ja, ja mam hashtaga A A.
No to ona ma A, A, no to ja nie chcę ściągać i myślę, że chyba, y, że, y, że ten, że, że nie ma y, takiego hashtagu.
Nie ja, nie ja nagrywam.
Okej, mam już zrobiony look.
Ej, wiesz co, czekaj, czekaj.
Chwila. Okej, jestem... Yy, Ashley musiała mi coś powiedzieć. Mam już zrobiony look.
Lolo.
Więc ja go kupię. Ale to nie, bo ja te włosy mam. Nie będę wydawać hajsu.
Daj mi prezent. <laughs>
Tak, ona tak mi żuli.
No bo ja, wiesz ile mam, wiesz ile mam hajsu?
Ale... A wiesz, ile będziesz miała po świętach?
Wiem. Sto coś tysięcy. Kupujemy sobie V I P.
No, na rok i...
O kurde.
Będzie na pewno odcinek z tego, jak kupuję, ale ten film, gdzie kupuję na rok, to nie zostanie usunięty.
Bo to tam pamiątka jest, nie?
No.
To jest takie piękne.
Kupiłam zły ten, zobacz, to jest to nie jest kolorystycznie. Trudno, nikt nie zauważy.
Ej, pokaż jaki ja mam look, bo mam ładny look. Mi się tak strasznie mój look podoba.
Dobra, specjalnie yy, pokażę jej look.
To jest Madzia!
<laughs> O kurde. <laughs> Bo to podobne.
No jestem ja. Lubię tą animkę.
Nie, nie, sorry, to się wytnie.
Czemu?
Bo to jest brzydkie.
To jest ładny look.
Kogo ja mam znajomych? I on ma dziesiąty? Ma. Sorry, ale pewnie zhakowany. Co? Ja, jak ktoś jest dziwnie ubrany i takie coś, to ja usuwam.
No.
Niestety jestem podłama, ale yy, żebyście sobie nie pomyśleli, że ja robię tak, że kto jest ładnie ubrany, czy największy level, to nie, to nie o to chodzi.
Ej, ale ten ładny look.
Yy, powyżej, yy, powyżej dwudziestego już przyjmuję.
Nie, nie. Ja powyżej ósmego, jak chcecie mieć Ashley w znak, to, to musicie mieć foch.
<laughs> Nikt nie chce, nikt nie chce. Nikt nie chce.
Tak, yy,
<laughs> I ja chcę jeszcze powiedzieć o moim klubie, ale chwilę, chcę powiedzieć o moim klubie Pandy e, Aleksy.
zapraszają mnie do znaj. Jej, pan.
Tak. Y, tak. I daj mi powiedzieć, daj mi powiedzieć, daj mi powiedzieć.
Ej, pięć minut już. Dobrze, dobrze.
Dobrze, okej, dała mi powiedzieć. Okej, więc ten klub jest dla moich fanów. Nie mogę powiedzieć, że fanów, bo nie jestem jakaś super youtuberką.
Taki jaka, taka...
Takich po prostu widzów, co, co oglądają mnie, lubią mnie oglądać. Nie mówię, że musicie subskrybować mój kanał. Nie, nie mówię o tym. Po prostu jak lubicie mnie oglądać lub chcecie po prostu, chcecie prezent, bo to chyba na tym polega.
No. Ho, ho, ho.
Ale będę rozdawać co tydzień prezenty.
I macie szansę dostać y, prezent ode mnie z listy lub z mojej szafy, dlatego że jest mało osób. No i tak, y, jak macie mój hashtag, dostaniecie y, z listy. Jak macie, jak nie macie hashtagu, dostaniecie z moich ubrań. I ja będę sobie kupować jakieś ubrania dla was, y, żeby wam nie dawać jakichś startowych ubrań czy coś takiego.
Czy jakiegoś celebrate, bo to jest taka zwalona bluzka.
No właśnie, po pięćdziesiąt star coins, naprawdę nie. Yy, no to tak będę dawała i proszę dla widzów, jak ja się dowiem, że ktoś nie jest widzem i ktoś mi yy, wchodzi do tego klubu, żeby mieć, yy, <laughs> mieć prezent, to ja usunę. Od razu mówię, że ja takich yy, ludzi będę już usuwała po prostu. Bo to bez sensu. Zapomniałam kalendarz otworzyć.
Fajnie.
To otworzymy.
A dzisiaj są buciki.
Musiałaś <laughs> powiedzieć.
Tak.
Podła baba. dziewięć, dziewięć, dziewięć. Nie mów mi dziewięć, dziewięć. No musiała powiedzieć. Ja bym się zorientowała.
Tak.
Okej. Aha. Nawet nie chcę jej patrzeć. I chcę zob- I macie do obejrzenia mój nowy pokój. Ja zrobiłam pokój, jakbyś nie wiedziała, zrobiłam.
Ja też zrobiłam.
Tak, to jest świąteczny pokój i tylko ogród mam i pokój dzienny, kuchni nic nie ma i yy,
Co? Usunęłaś?
yy, później coś tu będzie i to też będzie. Yy, zmieniłam tutaj ścianę tak, że pewna osoba, nie powiem jaka, ze mnie ściągnęła.
A ja powiem. A ja powiem, tylko nie pamiętam jej numerków. <laughs> Czekaj.
To nie ta osoba.
To ta.
Okej, to ta.
Adriana.
No i okej, nie będziemy mówić jej nazwy. No i ze mnie ściągnęła, no to ona się nie przyznaje oczywiście do winy, bo ona powiedziała tak.
Mm.
Byłam jej w pokoju, nie zauważyłam i miałam z tym okej i może być. I dlatego zmieniłam, dlatego że mnie denerwuje, jak ktoś ma tak samo i mówi, że nie ściągnie, że nie ściąga, że ja ściągam. Jakby ktoś się po prostu, y, że okej, sorry, ale mi się po prostu podoba, no to ja rozumiem, co nie, ale ktoś mi po prostu ściągnie i tak, taki ściągacz, jak na przykład jak na klasówkach. No i... A mi się bardzo podoba mój pokój. I zmieniłam tutaj y, jeszcze ściany potem zmieniłam, tylko że kolejna ta sama osoba też ściągnęła.
Ja pokaż, jaki jest mój.
No i...
Ale ja mam taki, ja mam taki ten, takie ściany, ale po prostu sorki mi się naprawdę podobały te ściany.
No ja rozumiem te ściany, dlatego że każdy chyba ma te ściany, bo świątecznie. Dobra.
I pokaż, jaki ja mam, jaki ja mam pokój, bo ja też robiłam przemeblowanko małe.
Dobrze, dobrze.
Ja byłam ostatnio zakochana w swoim pokoju, a teraz sobie zmieniłam. Kupiłam schody.
Yy, Tak, schody. Ona mi pisze, kup mi schody z mojej listy. Ja chciałam napisać, napisać nie, ale nie napisałam, bo jej to powiedziałam, że nie. Teraz ci piszę nie.
Tak, no. <laughs> Piszesz mi.
Piszę? <laughs>
Tak. Fajne. Co ty robisz?
Piszę ci.
Fajnie. Boże.
Dostałaś? Mogę ci nawet tak jeszcze.
Jestem... Fuj, ja mam na ciebie... Fuj. Fuj.
Nawet taką samą podłogę masz. O, mam miliard tych telewizorków, to mogę ci dać.
Serio? Ale to jest, to, to jest z twojego pozdra, wiesz?
Nawet tego... <laughs> Ej, czekaj, co to dostanie?